Gdy byłem mały, bardzo mnie drażniła naiwność zabawek. Miałem na przykład dwa resoraki. Jeden to był autobus, a drugi to był samochodzik. I one nie pasowały do siebie skalą. No i jak tu się bawić czymś takim, gdzie z autobusu wysiadają takie małe ludziki, a z samochodu takie większe. Bardzo mnie to drażniło. Dlatego kiedy przygotowywałem koncepcję tekturowego autka, bardzo chciałem, żeby ono było jak najwierniejsze. Dlatego ma koła, dlatego ma reflektory. Starałem się, żeby jak najmniej elementów było elementami udawanymi, symbolicznymi. I jeśli mi się uda stworzyć to autko, wdrożyć je do produkcji, to chciałbym na przykład, żeby powstał też kabriolet, który będzie miał dach z tkaniny. Będzie się autentycznie składał i rozkładał. Mam nadzieję, że jeśli już ruszy produkcja autek, to wtedy będę chciał też wypuścić taki zestaw składający się z lampeczek, przełączników, kabelków, tak żeby można było razem z dzieckiem założyć oświetlenie w samochodzie. Tak, żeby miał świecące światła, e, migające migacze. No ale to, to plany na przyszłość. I w pewnym momencie przyszedł mi do głowy pomysł małego autka z tektury. Rzecz wydaje się być bardzo skomplikowana, ale Inspiracją dla mnie był częsty problem rodzica w postaci tego, że nie wiadomo, co robić z dzieckiem. Że ważne jest, żeby robić coś z nim. No ale można czytać bajki, ale te bajki czasami już się zaczynają nudzić. Można wspólnie oglądać filmy, no ale są to filmy, które kręcą dziecko, a nie kręcą dorosłego. Tymczasem, budując razem takie autko, ogromnie fajną zabawę ma i rodzic, i dziecko. Robią to wspólnie i spędzają wspólnie czas.